Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku na tym kanale i dzisiaj robimy całą bazę z Fuse Machine i idziemy dawać brainroty. Tylko będę musiał trochę pokupować ich. Dobra, kup sobie Bombardiro Crocodilo. Ej, masz trzy Bombardiro. Masz trzy? Kurde, potrzebujemy jeszcze jednej. Dawaj mi traja. Pierwszy. <laughs> Mam traja, traja. Mogę powbijać hajs na Jebifa? Co chodzi? Dajemy do Fuse Machina wszystko. Daj Orangutiniego. Aranciniego. Do Jebifa potrzebuję traja, traja.
A, przecież my mamy dawać całą bazę z Fuse Machine. No to to nie wyjdzie. Na pewno, bo ja nie mam tak dużo brainrotów. To wcale nie tak, że na górze mam ich 6, 7. Szimpanz, dawaj teraz jakiegoś dwa mityki, dawaj. Tin, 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 tin. No. No. Fiu, fiu. Dawaj teraz kolejnego mityka. Sobie teraz przejdziemy o tak zaś. Traja, traja. Traja, traja, ja. Bombardiro, krokodilo. Ja chcę tego awokadila. Dawaj. Za 30 minut się zrobi. To ja, no to odcinek będzie trwał z 30 minut co najmniej. No i co tam? Tam jest, żeby to. No i co? No co? Co, co? Nie wiem, o co chodzi. On ma jajna i kaktus. Dawaj. <laughs> Dzięki. Co, co, co? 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 A, co? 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 Co, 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 co? Eee, co się stało? Chyba działa. Na pewno działa. Krawka działa. Działa, nie działać. To mi daje tu. Czekaj, co? To mi daje 5000. Sigma Boy. Sigma Boy. Oj, bombonini kuzyni jeszcze.
Wyrobimy się z czasem. No, nie wyrobimy się z czasem. I widzowie, polecam zostawić łapeczkę do góry i suba z dzwonkiem, żeby było więcej takich zwariowanych odcinków. I jak zostawicie, to od Kacpra dostaniecie trararero trarara. Tam jest. Dostaniecie od niego trararero trarara. W sumie to ode mnie. O ja cię. Ale to potem będzie konkurs. Nie wiem, tak za miesiąc będzie konkurs w Steal a Brainrot i ta osoba, która pierwsza skomentuje, da lajka i obejrzy, dostanie dwa Brainrot Gody, znaczy trzy Brainrot Gody, drugie miejsce dwa Brainrot Gody, a trzecie miejsce to jeden Brainrot God. Więc polecam do zostawić, żeby oglądać takie filmiki. To naprawdę się opłaca. Czekaj. Patrz. Że da się zrobić z dwoma. Wystarczy? Nie, potrzebujemy jeszcze jedną osobę. Czekaj. To ja idę pierwszy. Stój za mną i 3, 2, 1. Dobra, idziemy, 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 idziemy. <laughs> Nie działa. No. Trzy. A i tak byłby mój los.
I tak byłbym. Walnij mnie, walnij, walnij, walnij. Łoś krokoditos. <laughs> Łoś krokoditos. Walnij. Walnij. O. Coś u mnie się zepsuło. Ale co się zepsuło? Powiedz mi to. Powiedz. Nie mam pałki. A idź kup coś. Idź kup coś. <laughs> Widzowie, wiecie, co ja planuję zrobić. Aha, wyszedł. Czekaj. Ok. No 23 minuty będzie. Widzowie, Kacper Games dołączył do projektu. I zastanawiacie się, co ja zrobię. Poczekam. Pa, jaka ze mnie Skibidi Sigma, że idę na górę. Tynk. On ma cztery bombardier krokodila. Ale czy da się zrobić Los Kuzinios? Los Kuzinios. Haha. Fuse? Co? Co?
Ja mam 24 minuty. Ja mam 21 minut. Kurde, zbagowało mnie. Czy działa? Nie działa. To jedyne, co powinno być dzisiaj w tym odcinku. Nie chce mi się robić odcinka 21-minutowego, więc pa pa.